Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z kolejnego materiału z cyklu najlepszych rzeczy Titan Questa. Moi drodzy, dzisiaj pora na segment o najlepszych itemkach w Titan Questie. Jest to materiał, na który myślę spora część z Was czekała, ponieważ na kanale mamy sporo materiałów z poradników buildów, a tutaj sobie opowiemy troszeczkę o przedmiotach pod te buildy określone bądź nieokreślone, ponieważ, moi drodzy, itemki są bardzo newralgicznym elementem Titan Questa. Możemy itemki składać pod buildy albo pod tak naprawdę klasy postaci. Także, moi drodzy, tutaj mam dla Was porcję kilkunastu itemków, które mogą się fajnie łączyć pod konkretne buildy bądź klasy. Także bez przedłużania zaczynajmy i zacznijmy sobie, moi drodzy, nie od lewej, a od prawej strony, bo czemu nie? Także, moi drodzy, na samym początku mamy palec Boreasza. Jest to kostur, który naprawdę cudownie łączy się z Mistrzostwem Burzy. I w takim momencie, w takim razie, moi drodzy, możecie ten kostur użyć pod każdy build, który posiada burzę i po prostu jest magiem. Także na przykład ja osobiście gram tym kosturem pod wyrocznie, czyli mam burzę i duch, aczkolwiek jak mówiłem, każdy build z burzą pod maga będzie świetnie właśnie z tym kosturem pasować. Także to jest moja pierwsza dzisiejsza propozycja i właśnie tak te materiały z tych przedmiotów będą wyglądały. I tutaj nie będę wam przedstawiać od razu gotowych presetów na buildy, a po prostu przedstawiam wam przedmioty, które po prostu świetnie mogą pasować z wieloma buildami jednocześnie. Dobrze. W takim razie tutaj, moi drodzy, mam po prostu dwa łuki, także dla teraz kontrofensywy dla łuczników. Przedstawiam wam po prostu wojenny łuk Teucera, jak i również po prostu łuk Eurytusa. Są to naprawdę świetne łuki właśnie pod łucznika. Także, moi drodzy, przede wszystkim grając łucznikiem musimy mieć mistrzostwa łowów, aby te łuki były najskuteczniejsze. No i właśnie w takim przypadku właśnie te dwa łuki są bardzo dobre, więc jeśli macie build przede wszystkim, który ma w sobie łowy, to gorąco właśnie wam te dwa łuki polecam. Przede wszystkim może być to łowca bądź zbój, takie dwa najbardziej basic buildy pod łowy, aczkolwiek przypominam, że każdy build z łowami będzie naprawdę fajnie się łączyć z tymi łukami. Dobrze, teraz bardziej skonkretyzujemy sobie, moi drodzy, ponieważ w tym przypadku teraz zajmiemy się setem Hadalu. Cały set Hadalu tutaj nie widzicie podany, aczkolwiek składa się on z więcej itemków. Przede wszystkim skupmy się na zbroi, która składa się z czterech elementów i, moi drodzy, set Hadalu jest naprawdę świetną propozycją dla buildu maga pod naturę i sen. Także jeśli macie taki build, gorąco wam polecam właśnie poszukać setu Hadalu, naprawdę może być bardzo skuteczny i bardzo dobry i w sumie jest naprawdę właśnie docelowy pod ten konkretny build. Aczkolwiek oczywiście możecie użyć setu Hadala pod buildy ze snem bądź buildy pod naturę. Także tak to wygląda. Następnie, moi drodzy, Zajmiemy się bardzo uniwersalnym itemkiem i będzie to po prostu naszyjnik przodków, który daje świetne tutaj boosty. Także przede wszystkim będzie to naszyjnik pod buildy z tarczą, jak i również z wojny, aczkolwiek naprawdę mając przede wszystkim mistrzostwo wojny i będziemy grać pod tarczą, właśnie możemy ten naszyjnik użyć, także mamy kombinację na wiele buildów pod naszyjnik przodków. Ja osobiście bardzo polecam po prostu ten amulet, ponieważ daje naprawdę dużo właśnie obrażenia, ponieważ daje nam aż 33 całkowitych obrażeń, plus jeszcze jeden do wszystkich umiejętności, także naszyjnik przodków jest itemkiem, który gorąco Wam polecam właśnie pod wojnę z tarczą, więc może być to wojna obrona jako zdobywca, oczywiście również, że tak. Dobrze, moi drodzy, teraz coś, bez czego praktycznie nie mogłoby być tego dzisiejszego odcinka. Kajdany Zaklinacza Kamienia. Jest to legendarny item, który daje nam ogromny boost, ponieważ daje nam aż do 3, plus 3 do wszystkich umiejętności. Oczywiście plus 3 statystyka będzie nam dropić na poziomie legendarnym i właśnie takowa jest najlepsza. Jest to po prostu idealny właśnie build. Wymaga dużo zręczności, aczkolwiek naprawdę grając postacią pod łuki, pod miecze, pod po prostu obrażenia kłute, w sumie bez problemu będziecie mogli ten item założyć i daje naprawdę świetny, świetny boost. Dodatkowo również ma różne inne efekty, w tym przypadku są to obrażenia, odporności na obrażenia, aczkolwiek przede wszystkim najważniejsze w tym itemku jest właśnie plus 3 do wszystkich umiejętności. W sumie ten item jest wszędzie polecany jako ten jeden z najlepszych w Titan Questie. Teraz taka wisienka na torcie, wieniec laurowy, fajny, myślę tutaj bonus w dzisiejszym materiale, ponieważ jest to item, który daje nam ogromne zasoby doświadczenia, także jest to fajna taka niespodzianka, aż 25% doświadczenia, więc jest to bardzo dużo. No i też wymóg siły duży, aczkolwiek mimo wszystko na przykład przy farmieniu, będąc wojownikiem bądź postacią pod siłę, możemy ten wieniec sobie założyć i po prostu sobie więcej farmić expa. Okej, teraz pora na artefakty i teraz powiem sobie o artefaktach, o artefakcie bardzo ogólnym i takim skierowanym pod konkretne buildy. Jeśli chodzi o ten pod konkretne buildy, będzie to wizerunek ognia niebios, który doskonale łączy się, moi drodzy, z palcem Boreasza, czyli po prostu pod buildy skupiające się na burzy. Także tak to wygląda. Następnie mamy symbol encyklopedysty, który jest świetnym artefaktem, który pasuje pod każdy build i w sumie jest on naprawdę ceniony przez to, że daje ogromne bonusy do wszystkich możliwych podstawowych statystyk, przez to po prostu daje nam naprawdę duży boost. Także symbol encyklopedysty, mimo że nie jest artefaktem boskim, jest jednym z takich najlepszych w Titan Questie, który daje właśnie świetne boosty pod każde podstawowe statystyki, więc po prostu wiele nam zwiększy. Więc tak to wygląda. Teraz, moi drodzy, pora na jeden z kolejnych świetnych itemków, bez którego dzisiejszego materiału by nie było. Także jest to naszyjnik Nieśmiertelnej Furii, który daje nam niesamowite duże obrażenia, ponieważ daje nam aż 54% obrażeń fizycznych. Także ten item mówi sam za siebie, jeśli chodzi o to, jak skuteczny jest i jak wiele może nam dać.
Teraz, moi drodzy, też również bardzo skuteczny, bardzo uniwersalny, ponieważ Wola Apollina jest świetnym pierścieniem, który jest przede wszystkim pierścieniem pod obrażenia kłute, ponieważ daje nam aż 111% obrażeń kłutych. Także, moi drodzy, jeśli po prostu posiadacie postać, która ma obrażenia kłute, ale nie musi mieć koniecznie mistrzostwa łowów, to Wola Apollina myślę, że jest tym jednym z najlepszych wyborów. A jeśli macie przy okazji właśnie mistrzostwo łowów, to jest coś, co w sumie praktycznie musicie mieć. No i oczywiście mając dwa sloty na pierścienie, polecam wam serdecznie mieć aż dwie Wole Apollina, ponieważ jest to naprawdę ogromny boost. Dobrze. Lecimy dalej. W tym przypadku zbroja Achillesa, prosty itemek, który daje nam również ogromny boost do obrażeń fizycznych i jest po prostu czymś świetnym pod mistrzostwo wojny, pod każdy build, który ma mistrzostwo wojny, jest typowym wojownikiem. Dalej kaptur tropiciela. Świetny item dla łowców, po prostu dla łuczników, którzy mają w sobie mistrzostwo łowów, ponieważ daje nam ogromny boost do obrażeń kłutych, jak i również daje nam boosty do skilli z mistrzostwa łowów pod łucznika. Aczkolwiek oczywiście możemy ten item również użyć pod inne klasy z mistrzostwem łowów. No i na samym końcu, moi drodzy, jako bonus jest to jesionowa włócznia Peleusza, więc po prostu dzisiaj sobie opowiedzieliśmy o kosturach, łukach, artefaktach, pierścieniach. No i teraz na końcu również możemy sobie wspomnieć o włóczni. Jest to włócznia z ogromnym boostem do obrażeń, także jeśli macie postać, która przede wszystkim oczywiście, że skupia się na obrażeniach kłutych, ponieważ właśnie obrażeniami kłutymi są włócznie, to nieważne od jakiego buildu gracie, polecam serdecznie tą włócznię, ponieważ jest naprawdę bardzo skuteczna. Także, moi drodzy, mimo że tutaj nie przedstawiliśmy sobie itemków pod konkretne buildy, to tak naprawdę znając Titan Questa, w sumie możemy właśnie sobie te buildy konkretne, itemki konkretne pod właśnie buildy użyć. Także mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Oczywiście w kolejnych materiałach zajmiemy się kolejnymi itemkami pod klasy bądź buildy, a my widzimy się w następnych materiałach na kanale.